Trzeba uważać, ponieważ lubią sobie często pynkać i siła, z jaką to leci, spokojnie rozjebie ci oko, wbije ci się w skórę, łamie ci zęba.
Dzień dobry, moje drogie, kurwa, głuchołazy.
Witajcie w odcinku, który nagrywamy po raz drugi, ponieważ pierwszy magicznie gdzieś zniknął i może to i lepiej, bo byliśmy tak najebani.
Po prostu byliśmy po dosyć dużym chlaniu i bardzo źle to nagranie wyglądało.
Nie ma się czym chwalić ogólnie.
Dzisiaj będzie, kurwa, porównanie kurwę taniego, średniego i w kurwę drogiego.
Zestawów do kręcenia grzał i do wybuchów.
Waszych chmurojebaczy, bo pamiętajcie, że od właśnie takich rzeczy zależy wasze churururururu. Dobra, a tak serio, trzeba zaznaczyć to na samym wstępie, że w tym zestawie wymieniłem, zamieniłem sobie, zrobiłem machnią.
Zamienialiśmy nożyczki, ponieważ są jednakowo chujowej jakości, aczkolwiek te z tego były jakieś fajniejsze.
Przejdźmy do najtańszego.
Cena jest niewiadoma, aczkolwiek obstawiam maksymalnie jego cenę 20 zł.
6,50.
15-20 zł to jest maksymalnie, za co możecie sobie taki cały zestawik strzelić, w skład którego wchodzą nietanie rzeczy.
Mamy zajebiście fajną pensetkę.
Mamy pensetkę, którą sobie grzałek nie ściśniecie, z tego względu, iż jest plastikowa.
Możecie sobie ścisnąć chyba pryszcza, kurwa.
Tak, więc do czego ona służy? Bawełny do tam sobie takiego flifu flafu, kurwa, bo jest dosyć ostra. O kurwa, on ma metalową. Tego skład zestawu wchodzi to.
To.
Wchodzi nożyczek, który jest zamieniony, czyli ten jest chujowy tak jak powinien być, ale tnął.
Nożyczek, który jest zamieniony.
Dobra, i ostatnia praktycznie rzecz, która wchodzi w skład tego gówna. A, mamy ogólnie no, beznadziejny śrubokręcik, krzyżak, którym sobie...
To jest pewnie w pizdę niewygodne. W sumie raz wkręciłem, a nie jest w pizdę niewygodne. Mamy jeszcze do nawijania sobie wrapów.
Później pokażę. Mamy sobie od 1,5 mm, co pół milimetra leci aż do 4.
Pogięłeś. Więc dosyć sporo. Albo glut.
Se wkładamy tutaj do środka taki wpień i se na tym nawijacie.
Se nawijacie druta.
Tutaj jest ogólnie taka dziureczka, przez którą najpierw powinno się ten drut przewlec, a później nałożyć tego brzdynksa, to odpowiednio odkręcić tutaj taką czapeczkę i się nim niby kręci. Ja tego nie lubię, wolę sobie docisnąć palcem i
A generalnie możemy teraz powiedzieć, że czym w ogóle różni się ten średni od tego najgorszego? Że tu macie fajny futeralik.
Tak, on jest taki trochę coilmasterowy, można powiedzieć.
I jak nogi jedenastolatki.
Taki zestawik to jest koszt pewnie około 40 zł.
To jest no name, nie? To jest, tu nie ma kurwa nic.
No name, ale jest bardzo podobny do Coilmastera.
I tu mamy już fajny zestawik.
I tutaj już mamy troszkę inaczej.
Ja ci trzymam, ty pokazuj ciapciami.
Mamy nożyczki, takie jak tam. Mamy sobie pojebany kluczyk, mamy sobie taki breloczek. Z jednej strony mamy płaskiego, ogólnie to jest też niewygodne moim zdaniem w ogóle, kurwa. A z drugiej strony krzyżaczek. No i co, kurwa, se jest takie gówno po prostu. Co mamy tutaj następne? Nie plastikowe do waty, tylko już metalowe troszkę.
Metal.
Dobra, co my tutaj mamy dalej? Mamy coil brusha, czyli jak sobie czyścisz grzałkę z całego nagaru, to tym sobie po grzałeczce, o Jezu, kurwa.
Tak, jak.
No i do kręcenia grzałek mamy coś takiego troszkę innego.
Mniej wygodne moim zdaniem. Taki brzdęk.
Tak, to jest niewygodne, to potwierdzam.
I tak, mamy sobie tutaj 3,5 mm, 2,5, 2.
3,5 właśnie.
Jest w kurwę niewygodne, bardziej możecie sobie to, nie wiem.
I ja to potwierdzam, bo już na tym zestawie kręciłem.
W nosie sobie można to podłubać. Powinno być wygodnie.
Tak, kurwa, tą grubszą stroną.
Cążki do druta.
I te cążki są naprawdę spoko.
W drugą stronę się wyciąga, ale chuj. Tym przetniesz każdego możliwego druta. Przy docinaniu trzeba uważać, ponieważ lubią sobie często pynkać.
Tak.
Zawsze, każde. I siła, z jaką to leci, spokojnie rozjebie ci oko, wbije ci się w skórę, łamie ci zęba.
Więc ja na przykład jak przecinam drut, to często przymrużam oczy w razie czego.
No. Albo można też troszkę zakryć ręką ewentualnie.
Tak. Dobra, i mamy najlepszą z najlepszych chyba.
I ostatnie mamy pensetę ceramiczną, którą sobie oczywiście grzałki sobie możecie zgrzewać, ale macie też opcję do otwierania parowników, butelek i innych chujostw.
Z butelek nie polecam, bo się połamie.
Co się... Dobra, jak za cenę 40-50 zł to się opłaca, jest spoko, tylko to gówno do kręcenia na tym druta jest chujnia.
Jest spoko, jest naprawdę okej. Kręciłem, mogę potwierdzić.
To ja jeszcze mam coś, co zajebałem dawno temu z Austrii.
Z Austrii. <laughs> Z Austrii, kurwa.
Mam taki kurwa piękny, duży zestaw od Coilmastera.
W tych samych, kurwa, kolorkiach.
Tak, właśnie są bardzo...
Tylko widać okres czasowy, który przeszedł twój, a który mój, bo to jest takie czarne, to jest takie...
No moje ma ze 4-5 lat.
Ale to jest Kubie tylko i wyłącznie potrzebne do pracy. On by, gdyby nie to, tego nie kupił, kurwa.
Nie do końca. No, bo to kosztowało wtedy jakieś, nie wiem, na półce bez 200 kosztowało jakoś.
No, ze 200.
To i tutaj jeszcze było kilka innych rzeczy. Dobra, takie gówno jak 3 metry drutu 0,5, którego już nie ma, co nie?
To jest zajebiste. Kurwa, jego jebana mać.
Tak, to jest jak używałem mechanika, to był fajny miernik oporności i przy okazji można na tym zgrzewać, aczkolwiek no można na tym jarać, jak już od bidy nie masz moda, ale oddaję moc strasznie chujowo, fatalnie.
Miernik oporności. I można jarać.
No to służy tylko do lekkiego zgrzania, no, na niepełnej mocy.
I nikt tego zazwyczaj nie używa.
Oprócz tego była wata.
Tak naprawdę, Kuba, nie powiedzieliśmy tego na tamtym odcinku, że twój zestaw to jest ten i ten jednocześnie, razem wzięte.
No.
Do tego ty masz jeszcze to, a to się w kurwę przydaje.
Tak, dobra. Ten do kręcenia grzałek się troszkę różni, ponieważ mamy takiego brzdyngola. Są oczywiście te trzpienie, których nie będę pokazywał, bo to nie ma sensu, ale żeby u mnie wsadzić, to się tak nie wsadza. Tylko trzeba odkręcić, wsadzić, skręcić i dopiero wtedy kręcisz.
Kombinować, kurwa.
I tutaj ogólnie ma takie fajne wżłobienie, nie wiem, czy to będzie widać.
Żłobienie.
Wżłobienie, no wżłobienie.
Po prostu jest dziureks.
Po prostu se jest dziurek. Dobra, to se później to ten.
Dobra.
Nożyczki, które mam 5 lat i są do tej pory ostre.
Ma porządne śrubkęsy, kurwa.
Mam zajebiste śrubkęsty, śrubsztaki płaskie i...
Śrubsztaki.
No takie kurwa już trochę bardziej takie kurwa. Dobra, jest też taki śrubsztak jak od Geekvape'a jest imbusowe, ale on nie pasował do żadnego praktycznie. O kurwa, jaki mój jest dłuższy. Pensetka ceramiczna to już jest druga z kolei, bo jedną mi taki jełop połamał. I do waty mam już takie troszkę takie powykrzywiane, które też są ostre jak chuj.
O nie, teraz bym ci przypierdolił chyba mikrofalówką.
Cążki do druta też, tylko coilmasterowe, też drugie, bo jedne pękły i poleciały i prawie mnie zabiły. No i kombinerki, które się przydają zawsze. Nie dość, że są malutkie, długie, to jeszcze w kurwę wytrzymały.
Na zdrowie! No.
I będę je jeszcze długo miał.
Kupujecie taki zestaw za nawet o taki 40 zł i on wam wystarczy na w chuj.
Znaczy wiecie co, tutaj też
Chyba że najebani pogubicie połowę asortymentu. To wtedy średnio.
dużo rzeczy też tutaj nie było, no to nie wiem, na przykład mam oddzielnie kupionego coil brucha, kurwa, o. I sobie jest coil bruch, kurwa. Ten do czyszczenia grzałek.
Tak.
Na przykład bardzo lubię te skurwysyny, no nie wiem czemu, no bo jakoś tak się ładnie watę wpierdala do tego.
Tak. To jest autentycznie od dentysty, nie? Jeżeli chodzi o ogólną ocenę, nie kupujecie takiego czegoś tylko ze względu na to, że wam to nie będzie potrzebne.
To jest drogie i mało komu się to przydaje. No ja to kupiłem z tego względu, już dużo grzałek ludziom kręciłem, więc...
Kuba, bo czas się kończy, to powiedzmy, że strona strictevape, nasze trzy kanały, skomentuj pod tytułem Ciarpararpar, kurwa, i dostaniesz serduszko.
No ciekawe, czy dobrze napiszesz ciar harar parku.
Ciarpararpar, tak. I co możemy wam powiedzieć, że do widzenia.